W głębi oceanu istniał wielki świat, o którym nikt nie wiedział. Olbrzymie wieloryby, najszczęśliwsze delfiny, zwierzęta o wszystkich kolorach tęczy. Głębiej, gdzie nie dostawało się nawet najmniejsze światełko, w podwodnym królestwie ludzie wody żyli w zgodzie ze wszystkimi wodnymi stworzeniami. Król mórz mieszkał w podwodnym zamku wraz ze swoją matką i sześcioma córkami, przestrzegając zasad panujących w królestwie. Król bardzo kochał swoje córki. Jego największym zmartwieniem było, że mogą one zostać skrzywdzone przez ludzi spoza oceanu. Dlatego nie mogły one wypływać na powierzchnię bez pozwolenia.
Ludzie żyjący poza oceanem są źli.
Dlaczego ludzie są źli, tatusiu? Zapytała mała syrenka.
Ponieważ ludzie zatruwają wody, zabijając wszystkie stworzenia, które w nich żyją.
Mała syrenka była bardzo ciekawa życia na powierzchni, a szczególnie interesowali ją ludzie. Nie wystarczyły jej opowieści jej sióstr. Babcia ostrzegała ją przed ludźmi cały czas. Ale Arielka mogła wypłynąć na powierzchnię dopiero po otrzymaniu korony i gdy będzie dorosła, jak jej siostry. Mała syrenka, patrząc jak jej siostry płyną na powierzchnię, obmyśliła plan, jak przejść przez bramy królestwa. Wzięła ze sobą swojego przyjaciela delfina i popłynęła do wieloryba Himrona, ponieważ mógł on opuszczać królestwo kiedy tylko chciał. Opowiedziała mu o swoim planie. Wieloryb na początku nie zgodził się, ponieważ bał się reakcji króla. Ale później zrobiło mu się szkoda małej syrenki i zgodził się. Wielki niebieski wieloryb i delfin ruszyli w stronę bramy królestwa. Widząc wieloryba, strażnicy natychmiast otwarli bramę. Wieloryb i delfin bez problemu wydostali się z królestwa. Kiedy odpłynęli kawałek, wieloryb otworzył swoją olbrzymią paszczę i wypuścił małą syrenkę. Mała syrenka wypłynęła na powierzchnię na grzbiecie wieloryba. Po raz pierwszy w swoim życiu czuła powiew morskiej bryzy i widziała błękitne niebo. Cudownie!
W tym momencie Arielka usłyszała muzykę. Kiedy próbowała ustalić, skąd dobiega, zobaczyła w oddali statek. To był pierwszy raz, kiedy widziała statek. To statek, prawda? Chodźmy! Jej przyjaciel delfin ostrzegał ją, aby tam nie płynęła, ale ona była już po drugiej stronie. Popłynęła tak szybko, jak tylko potrafiła w stronę statku. Statek należał do króla, który wyprawiał przyjęcie urodzinowe dla swojego syna, księcia Eryka. Król chciał, aby jego syn jak najszybciej się ożenił, dlatego wszystkie kandydatki na żonę były zaproszone na przyjęcie. On jest księciem,
Ale jest człowiekiem.
ostrzegł delfin. Arielka z jej pięknym głosem śpiewała do melodii granej przez księcia na flecie. Książę usłyszał jej piękny głos i zaczął się rozglądać.
Ostrożnie, mała syrenko, bo cię zobaczą.
Ostrzegał delfin. Mała syrenka wskoczyła do wody i zniknęła. W tej samej chwili w podwodnym królestwie morska wiedźma oglądała całe to zdarzenie w jej kryształowej kuli. Nareszcie nadszedł ten dzień. Córka króla mórz i człowiek. Niech powstanie sztorm, wichry wieją, a grzmoty uderzają we wszystko. Przez zaklęcie wiedźmy olbrzymie fale pojawiły się znikąd i nie było sposobu, aby z nimi walczyć. Mała syrenka bardzo się zaniepokoiła, kiedy zobaczyła statek dryfujący podczas sztormu. Statek zaraz się rozbije o skały i zatonie. Musimy im pomóc! Mała syrenka zanurkowała zaraz za statkiem. Płynąc prosto do wraku, najpierw znalazła flet, na którym grał książę. Chwilę po tym dostrzegła księcia opadającego w głębie oceanu. Natychmiast wyciągnęła go z wody i zaniosła na wybrzeże. Obudź się, proszę, obudź się. Książę powoli odzyskiwał przytomność i otwierał oczy. Ty żyjesz, powiedziała mała syrenka z radością. Słysząc szczekanie psów w oddali, uświadomiła sobie, gdzie jest i pospiesznie wskoczyła do wody, pozostawiając księcia. Jeden sługa i kandydatka na żonę podbiegli do niego.
Dziewczyna uratowała mnie, kiedy tonąłem. Jej głos brzmiał znajomo. Słyszałem go już wcześniej. To był najpiękniejszy głos.
Mała syrenka popłynęła z powrotem do podwodnego królestwa. Nadal trzymała w ręce flet księcia. Nie mogła przestać o nim myśleć. W tym momencie król mórz przyszedł do Arielki i zobaczył flet w jej ręce. Natychmiast zrozumiał, że to coś zrobionego przez człowieka.
Mamy zasady i wszyscy musimy ich przestrzegać. Szczególnie moje dzieci. Czy to prawda, że uratowałaś tonącego człowieka?
Musiałam! Umarłby, jeśli bym tego nie zrobiła, odpowiedziała Arielka.
Dość! Ludzie ściągają zło. Relacje między światem wody a światem ludzi są stanowczo zabronione.
Z wielką złością i gniewem król mórz wypłynął przez drzwi, ale mała syrenka nie miała zamiaru się poddać. Arielka poszła prosto do Nagi, wiedźmy mórz, i poprosiła o pomoc. Naga zgodziła się pomóc, ale chciała coś w zamian. Coś bardzo wartościowego. Przygotuję eliksir, który zamieni cię w człowieka. Będziesz mogła chodzić i tańczyć na dwóch nogach, ale w zamian dostanę twój piękny głos. Mój głos? Ale bez mojego głosu. Nie mając innego wyjścia, mała syrenka zgodziła się na warunki wiedźmy. Była gotowa zrobić wszystko, żeby tylko znów zobaczyć księcia. Ale nie zapomnij, pod koniec trzeciego dnia, czwartym wschodem słońca, książę musi się w tobie zakochać. W przeciwnym razie znów staniesz się syreną. <laughs> Z ostatnim ostrzeżeniem Arielka wypiła eliksir. Arielka zaczęła wypływać na powierzchnię, ale jej ogon zaczął znikać i został zastąpiony dwoma nogami. Z pomocą delfina mała syrenka dotarła do wybrzeża. Patrząc z zamku na wrak statku, książę dostrzegł rudowłosą piękność i pobiegł w jej kierunku.
Czy my się już kiedyś spotkaliśmy? Tak, tak, na pewno.
Arielka nie mogła mówić, ale trzymała flet od księcia. Książę znów zagrał melodię, którą grał na statku.
Arielka skinęła głową, aby mu powiedzieć, że rozpoznaje tą melodię.
Widziałem cię, kiedy grałem tą melodię. Słyszałem twój głos i wtedy, wtedy uratowałaś mi życie. Szukałem cię.
Książę był pewny, że to Arielka go uratowała. Ale dziewczyna, którą pamiętał, była syreną i miała piękny głos. Arielka próbowała mówić, ale nie miała głosu.
Sądziłem, że byłaś syreną.
Nagle książę zaczął myśleć, że to nie jest właściwie dziewczyna, która ocaliła mu życie. Ale było mu jej szkoda, więc postanowił jej pomóc. Książę wziął małą syrenkę do zamku. Król zlecił przygotowania do ślubu. Książę miał poślubić jedną z kandydatek na statku. Gdy rozpoczęto przygotowania, mała syrenka mogła tylko patrzeć. Nie mogła nic zrobić, nie mając głosu. Przypomniała jej się jedna rzecz. To były słowa wiedźmy. Nie zapomnij! Pod koniec trzeciego dnia wraz z czwartym wschodem słońca książę musi cię pokochać. Inaczej znów będziesz syreną i możesz zapomnieć o księciu na zawsze. Pierwsze dwa dni minęły bardzo szybko i nastał trzeci dzień. Tego dnia książę miał się ożenić z księżniczką z sąsiedniego królestwa. Biedna Arielka nie mogła wyjaśnić, że to ona jest syreną, której szukał książę. Książę zaczął wierzyć, że wszystko, co widział, było tylko snem. Jedyną nadzieją Arielki była wielka miłość do księcia. Czwartego dnia, tuż przed wschodem słońca, Arielka zaczęła płakać rzewnymi łzami, ale nagle wydarzyło się coś niespodziewanego. Najpierw jej siostry wyłoniły się z wody, a za nimi jej babcia, moja droga wnusiu. Słyszeliśmy o zaklęciu rzuconym przez wiedźmę. Arielka była bardzo szczęśliwa, ale nie wiedziała, jak mogą jej pomóc. Na koniec z wody wyłonił się jej ojciec. Król mórz nie mógł znieść smutku swojej córki i zrozumiał, że nic nie może stanąć na drodze prawdziwej miłości.
O, Arielko, moja kochana córeczko, twoje szczęście to wszystko, czego pragnę. Idź do niego.
Król mórz wskazał na muszlę, którą trzymała babcia, a w której był ukryty głos Arielki. I głos wydostał się z muszli. Mój głos! Dziękuję, babciu, dziękuję, tatusiu. Kocham was wszystkich bardzo mocno. Z pomocą wieloryba popłynęli do statku księcia tak szybko, jak to tylko było możliwe.
Gdy książę i księżniczka zbliżali się do ołtarza, aby powiedzieć słowa przysięgi, książę nagle zatrzymał się. Usłyszał piękny głos syrenki. Gdy zobaczył małą syrenkę płynącą do niego na grzbiecie wieloryba, bez zastanowienia wskoczył do wody.
Wiedziałem, że to ty.
Z pomocą rodziny i przyjaciół Arielka odzyskała swój głos i księcia, ale nie była już dłużej syreną. Resztę życia spędzi jako człowiek. Arielka i książę żyli długo i szczęśliwie, szerząc miłość, pokój i przyjaźń zarówno na ziemi, jak i w morzu.